Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam pani ma?
Czajnik.
A wie pani, że ten czajnik jest z jednego stopu stali?
Teraz już wiem.
A, a to jest fajne dlatego, że jak gotujemy sobie w nim wodę, nie ma opcji, że będzie kiedykolwiek przeciekał.
Mhm. Mhm. Kurczę, serio?
Tak.
Teraz to dojdziemy do tego.
Dodatkowo, dodatkowo tutaj jest taki przycisk, nazywa się Warm. Ten przycisk możemy sobie zaprogramować. Jaką herbatę pani lubi?
Zielona.
Ok, możemy sobie zaprogramować, że gdy wciśniemy ten przycisk Warm, to przez dwanaście godzin będzie utrzymywać się woda osiemdziesiąt pięć stopni, czyli idealna temperatura do picia zielonej herbaty.
Mhm. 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 Wow.
Więc w każdym momencie, kiedy pani sobie dotrze do czajnika, dotrze do czajnika, <laughs> w momencie, kiedy pani będzie chciała się napić zielonej herbaty, nie musi pani gotować wody, nie musi pani odpalać tej...
Mhm. I tak przez cały dzień?
Mm, tak, przez dwanaście godzin. Od momentu, kiedy wciśniemy przycisk Warm. Dodatkowo ten czajnik jest wyposażony w taki mm, termostat firmy Strix. To jest taka angielska firma.
Mhm.
Sprawdziłem na Wikipedii. Działa na rynku od sześćdziesiątego piątego roku.
Mhm. I co ona tam jeszcze robi, ta firma?
No, produkuje termostaty do bardzo drogich czajników, takich rzędu sześćset osiemset złotych. Co jest jeszcze fajne, w środku, jak sobie pani spojrzy,
Właśnie nie ma grzałki?
nie ma grzałki. Nie ma. Dlaczego nie ma, jak pani myśli?
Właśnie. <laughs>
Ja, ja też nie wiem dlaczego, <laughs> powiem szczerze, ale to jest fajne, bo jeżeli kamień się nawet osadzi, bierzemy sobie zwykłą gąbkę i w dziesięć sekund usuwamy kamień.
Ale to fajne jest. Fajne, to jest fajne. I zero kamienia.
Zero. Pani tam w środku jest taki dzyndzelek. <laughs> Widzi go pani?
Widzę i co?
Dzyndzelek to jest termometr firmy japońskiej Wagner i bodajże Shibaura, jakaś taka firma dwu, dwuczłonowa.
Mhm.
Dzięki temu czajnik dokładnie wie, może się pomylić o zero przecinek cztery stopnia, jaka jest temperatura w środku.
Mhm. Mhm.
Więc herbata będzie...
A gdzie mi tą temperaturę wyświetli? Gdzie ja tą temperaturę zobaczę? Bo ja nic nie widzę.
Instalujemy sobie aplikację i tam jednorazowo programujemy, jaką chcemy mieć temperaturę na przycisku Warm.
Mhm. Wow. Aplikacja, super.
Aplikacja jest dodatkowo. Fajnie?
Ka-
Fajne jest też to, tak jak pani zauważyła, że jest taki szeroki, szeroki wlew.
Mhm.
Dzięki temu mamy mm, niezaburzony dostęp do wnętrza czajnika w razie potrzeby.
Mhm. A.
Trafiamy, tak. Większość czajników ma taki malutki wlew, prawda?
Nie. Racja. I tutaj też to się wysoko w miarę e, otwiera.
Tak, to jest dwustopniowe. W momencie, kiedy wciśniemy raz, to jest w takiej pozycji, tak?
Mhm. Aha. Mhm.
A jeżeli chcemy dalej, to musimy ręcznie.
To też jest fajne.
To jest bardzo fajne. No i jeszcze chyba, co Pani myśli o wyglądzie tego czajnika? O wyglądzie.
Jest właśnie fajny, ale ja słyszałam, że nie poparzy się.
Tak.
Powie mi pan coś o tym więcej?
Chodzi o to, że czajnik...
Ale kurczę, my tak rozmawiamy, ale moją winę i buzię.
Chodzi o to, że ten czajnik ma podwójną izolację. Czyli nawet jeżeli w środku jest sto stopni, to jak dotykamy go, ma maksymalnie czterdzieści stopni, czyli nigdy się nie poparzymy.
Mhm. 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 To też jest fajne.
A ja widzę, że Pani ma opaskę Xiaomi, jest Pani fanką tej firmy.
Tak, ach, tak.
To jest tej samej firmy. To co, bierze Pani?
Biorę.